A teraz chcielibyśmy posłuchać, jak to jest ze sprawczością najmłodszych dzieci, tych, które są jeszcze w przedszkolu. Nie wiem, czy ktoś lepiej mógłby o tym nam opowiedzieć niż Ola Janicka, laureatka konkursu Nauczyciel Jutra. Zapraszam Cię, Olu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj z Państwem być i że będę mogła podzielić się swoimi refleksjami na temat sprawczości oraz dobrymi praktykami. Kiedy myślę o sprawczości, przychodzą mi do głowy takie skojarzenia jak podmiotowość, uważność, wolność, doświadczanie, próbowanie, uczenie się na błędach, autonomia. A jeśli myślę o małych dzieciach i sprawczości, to myślę sobie, że traktowanie dziecka poważnie, jako człowieka w pełni, które jest w stanie decydować o sobie, które ma prawo do własnego zdania i wyrażania go głośno, decydowania oraz do ponoszenia skutków własnych wyborów. Tutaj mam dwa takie piękne cytaty. Nie ma dzieci, są ludzie i ten przekaz myślę, że jest najbardziej trafny i odpowiedni, jeśli myślimy o dzieciach. Dzieci potrafią więcej, niż nam się wydaje. Wystarczy im jedynie na to pozwolić. Kiedy możemy rozwijać poczucie sprawczości? Odpowiedź jest prosta, ale nie zawsze oczywista dla dorosłych. Oczywiście sprawczości nie da się kogoś nauczyć, ale możemy dać mu przestrzeń do formułowania własnych celów, do podejmowania decyzji i ponoszenia skutków, konsekwencji własnych wyborów. Oczywiście tutaj dzieci nie są jeszcze zdolne, żeby podejmować decyzje i decydować o wszystkim, ale tych obszarów, które mogą zostać objęte ich wolą, jest naprawdę dużo. Takim ważnym okresem w życiu dziecka jest okres, wiek przedszkolny.
To właśnie najlepszy czas na tworzenie dzieciom warunków, sytuacji, do kształtowania w nich przeświadczenia o tym, że ich pomysły, zdania, opinie są tak samo ważne jak reszty otoczenia. Świadomość ta, że ich wybory i opinie są ważne, daje im poczucie, że mają wpływ na to, co się dzieje z nimi i z otoczeniem. Co daje nam pedagogika oparta na sprawczości? Daje nam przede wszystkim narzędzia do radzenia sobie w nieprzewidywalnym świecie, uczy samodzielnego myślenia, działania, sprawia, że młodzi ludzie są bardziej zaangażowani w proces własnego rozwoju, co przekłada się na ich zdrowie psychiczne. Promuje i zachęca, promuje umiejętności społeczne i zachęca do podejmowania ryzyka w sposób kontrolowany. A w kontekście edukacji osoby, które są sprawcze, są bardziej zmotywowane do uczenia się, efektywniej zarządzają czasem, formułują własne priorytety, cele i potrafią pokonywać trudności. Kiedy dziecko może rozwinąć poczucie sprawstwa? Właśnie wtedy, gdy ma możliwość przedstawiania swoich pomysłów, decydowania, a dorośli szanują jego zdanie i wybory. Nie można nauczyć się decydowania bez podejmowania decyzji i jest to bardzo ważne. Dziecko uczy się, że może mieć wpływ na własne życie, uczy się odpowiedzialności, ponoszenia konsekwencji, tego, że nie zawsze możemy mieć wszystko w danym momencie, tego, że czasem wybierając jedno rozwiązanie, trzeba zrezygnować z innego. I teraz przykład dobrych praktyk, które wprowadziliśmy w naszym przedszkolu i o których nasze dzieci mówią, że są cadowe. Jest to przedszkolna Rada Dziecięca. W skład Rady Dziecięcej wchodzą reprezentanci z każdej grupy przedszkolnej. W naszym przypadku jest to po dwoje dzieci z każdego oddziału. Rada jest organem tak samo ważnym jak Rada Pedagogiczna i Rada Rodziców. Kadencja Rady trwa jeden rok. Jest oparta na regulaminie Przedszkolnej Rady Dziecięcej. Podczas pierwszego spotkania z dziećmi ustalamy sobie zakres działania Rady, ustalamy jej zadania, dyskutujemy nad tym, jakie cechy powinni mieć członkowie Rady Dziecięcej, jakie mają dzieci prawa oraz rozmawiamy też o tym, jakie mają obowiązki. Każde spotkanie rozpoczynamy od poczęstunku w myśl zasady przez żołądek do serca. Kiedy już sobie pojemy, to przechodzimy do spraw ważnych dla dzieci. I czasem dzieci przychodzą na takie spotkania z takimi notatnikami. Tutaj mają Państwo na zdjęciu szefowe notatnik Blanki i Gniewka. Zawiera on pomysły dzieci w formie rysunkowej na to, co chciałyby, aby w naszym przedszkolu było realizowane. Czym jest Przedszkolna Rada Dziecięca? To demokracja w praktyce i nauka sprawczości od najmłodszych lat. Dzięki temu nasze przedszkole jest instytucją empatyczną, dla której ważne są dzieci i która jest tworzona dla dzieci i razem z dziećmi. Dzieci mają prawo głosu, przedstawiają swoje pomysły i opinie, podejmują ważne z ich punktu widzenia decyzje. Przez to czują się ważne i odpowiedzialne, są naszymi równoprawnymi partnerami. Opieramy się o wzajemne zaufanie, uczenie się od siebie nawzajem, dialog, współpraca, dobra komunikacja, nabywanie nowych kompetencji. A tutaj mamy skutki już decyzji naszej przedszkolnej Rady Dziecięcej. Dzieci marzyły o dmuchańcach, marzyły, żeby do naszego przedszkola przyjeżdżały zwierzątka, aby mogły je poznawać, aby mogły uczyć się opiekowania nimi. Dzieci często proszą na przykład o lody. Mieliśmy też stoisko z goframi. Mówią o tym, że nie chcą uczyć się dużo w budynku, tylko jak najczęściej chcą wychodzić na spacery. Chcą, żeby zajęcia odbywały się na świeżym powietrzu, żebyśmy czytali na rozłożonym na podwórku kocyku. Prosiły nas też o takie miejsce, gdzie mogłyby się schronić, kiedy jest upalny dzień, gdzie mogłyby realizować, jak to mówią, imprezki, gdzie mogłyby odbywać się również zajęcia, gdzie mogłyby wykonywać prace plastyczne, więc przerobiliśmy starą piaskownicę na taką wiatę ogrodową dzięki naszym pracownikom i sponsorom.
Dzieci decydują też o zakupie zabawek do przedszkola. Dzieci opowiadają nam o tym, co chciałyby zjeść i tutaj to jest też bardzo ważny obszar. I mówią, że nie tylko chciałyby być degustatorami, ale chcą też gotować, piec, chcą wykonywać różnego rodzaju działania kulinarne, więc pozwalamy im na to. Wychodzimy do sklepu, robimy zakupy z listą zakupów i następnie w przedszkolu wykonujemy te proponowane przez dzieci smakołyki. Tutaj mamy na przykład kluseczki, dzieci pieką ciasteczka, soki różnego rodzaju, sałatki. Umieściłam też kilka zdjęć, na których mamy potrawy przygotowane przez nasze panie kucharki, również na życzenie dzieci. I tak jak wspominałam, oprócz tego, że dzieci chciały, aby przyjeżdżały do przedszkola zwierzątka, to chciały też zwierzątka hodować. Zdecydowaliśmy, że założymy hodowlę patyczaków. Tutaj na obrazkach też mamy ten piknik wymarzony na placu zabaw, slajmy różnego rodzaju, masy plastyczne, więc jest wesoło, często jest duży bałagan po takich zajęciach, ale radość dzieci jest nieoceniona. Teraz we wrześniu już odbyło się jedno zebranie Przedszkolnej Rady Dziecięcej i chciałam Państwu tak pokrótce przedstawić ustalenia dziecięce. Wybrano konkretne potrawy, które należy serwować w przedszkolu i które będą przedszkolakom smakować. A mianowicie zupa literkowa, kluseczki z boczusiem i ewentualnie ze szczypiorkiem, choć nie wszyscy byli zgodni, czy szczypiorek będzie smakował. Rosół z makaronem literkowym, ciasteczka w kształcie serduszek i gwiazdek, lody, naleśniki z serem z polewą do wyboru czekoladową lub truskawkową. Ryż z jabłkiem, frytki, nuggetsy, kanapeczki z ogórkiem i szynką. Przedstawiono pomysły dotyczące imprez i ciekawych dni, które umilą dzieciom pobyt w przedszkolu. I proszę zobaczyć, jakie dzieci mają piękne serduszka. Dzień, żeby wszyscy byli zdrowi. Dzień bez bicia. Dyskoteka z kulą, taką dyskotekową. Bal przebierańców, dzień zabawek, piżama party, dzień dinozaura, dzień uśmiechu, dzień wody, występy dzieci podczas Mikołajek, bezpieczny dzień i do tego powinno być dużo atrakcji, między innymi dmuchaniec. Całkiem niedawno w naszym przedszkolu powstał nowy plac zabaw. Zapytaliśmy też dzieci, o to, jak chciałyby, żeby ten plac zabaw wyglądał, więc dużo pomysłów dziecięcych zostało uwzględnione, aczkolwiek jacuzzi jest cały czas w grze. Ufam, że sobie poradzisz. Skupiamy się zazwyczaj na zaufaniu dziecka do dorosłego, ale chciałabym Państwa zachęcić, aby zaufać dzieciom, uwierzyć w nie, bo naprawdę warto. Dzieci potrzebują czuć sprawczość. Kiedy relacja jest oparta na wzajemnym zaufaniu, to na pewno będzie sukces. Dzięki zaufaniu dorosłego do dziecka, dziecko nie boi podejmować się wyzwań, próbować działać, nabiera coraz większej wprawy i zaczyna osiągać sukcesy. To umacnia w nim wiarę w siebie, że sobie poradzi, że da radę. Dzięki zaufaniu innych w dziecku rodzi się i wzmacnia zaufanie do samego siebie, swoich możliwości i kompetencji. Komunikaty, które powinniśmy formułować do dziecka. Oczywiście jak najwięcej komunikatów wzmacniających. Podam taki przykład. Dziecko wspina się na drzewo i mama mówi: uważaj, bo spadniesz. Drugi komunikat. Dziecko wspina się na drzewo i mama mówi: uważaj, żebyś nie spadł. Pierwszy komunikat i drugi to wyraz troski dorosłego, ale w tym pierwszym mamy poczucie lęku, nie wiemy, co się za chwilę wydarzy, nie wierzymy w możliwości dziecka. Natomiast w drugim komunikacie wyraża on akceptację, zaufanie i wiarę w dziecko. Zaufanie do dziecka wyraża się poprzez wiarę w dziecko, w jego możliwości, że sobie potrafi, że da radę, pozwalanie dziecku na samodzielność, w tym realizowanie własnych pomysłów czy potrzeb, bez nadmiernego kontrolowania wszystkich działań dziecka. I błąd jako szansa na uczenie się, czyli pozwolenie na próbowanie, na poszukiwanie rozwiązań, przyzwolenie na błąd, który jest ważną, ważną lekcją. Przyznawanie dziecku prawa do decydowania o sobie, o sprawach, które go dotyczą i które są dla niego ważne. Współdecydowanie o sprawach grupy przedszkolnej czy rodziny.
Już potrafię, jestem dobry w czym mogę pomóc? Tutaj bazujemy na mocnych stronach dziecka, wierzymy w dzieci, ufamy im, że dadzą radę i kiedy zaufa dorosły, zaufa dziecku, to zaczyna dziać się magia. Proszę zobaczyć, jakich mamy cudownych ekspertów. To oczywiście są tylko przykłady. Na pierwszym slajdzie pięcioletni Wojtek, ekspert i kolekcjoner staroci. Wojtek przeprowadził fantastyczne zajęcia dla swoich rówieśników, które spotkały się z dużą aprobatą dzieci. Jego wiedza była naprawdę przeogromna i ciekawość dzieciaków i chęć słuchania kolegi, co ma do opowiedzenia, były naprawdę na najwyższym poziomie. Tutaj sześcioletni Wiktor, piłkarz, kibic, ekspert od piłki nożnej. Mama Wiktora prosiła, abym w Warszawie nie mówiła, jakiego klubu kibicem jest Wiktor, więc niestety nie mogę powiedzieć. Wiktor oprócz tego, że przeprowadził trening, to następnie mogliśmy wypróbować w praktyce podczas prawdziwego meczu piłki nożnej te umiejętności, które dzieci nabyły. Sześcioletni Hektor, podróżnik, ekspert od map, znawca flag, stolic krajów całego świata. Hektor też chętnie dzieli się własną wiedzą. Często też pyta ciocię, jak wygląda flaga Papui Nowej Gwinei. Pięcioletni Gniewko, ekspert od skamielin i kamieni, posiadacz kolekcji amonitów, belemnitów, gąbek i ramienionogów, które wspólnie z rodzicami znalazł podczas wycieczek na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Sześcioletni Szymon, miłośnik przyrody, ekspert od ptaków, podzielił się z nami wiedzą na temat sikorki bogatki. I na koniec sześcioletni Franek, ekspert od dinozaurów, wie wszystko o prehistorii, posiada sporą kolekcję dinozaurów i książek o nich. Dziękuję.